E, ale ktoś tutaj wyjął spark plugsy z naszego auta.
Już, no to wyjdź, muszę wsadzić.
No.
Ja. E, czekaj!
Wziąłem...
Dobra, jedź.
Ej.
Już?
Galopem!
Tak, możesz strzelać.
Jedź tu, tu, panie, na górkę.
Dobra.
No do góry widzimy.
To gdzie jedziemy?
No.
Chyba do góry.
Eee, my są F dziewięć, to my musimy jechać na mm, północny...
Nie. Tam, gdzie byliśmy, na to miasto.
Czekaj, wszyscy wsiedli?
Północny zachód. Północny zachód.
Nie, rzeźnik tu biega.
N W. Dobrze mówię, N W, no tak, N W.
No tam, gdzie byliśmy po prostu.
Tam gdzie
No tam skąd
No.
strzelali.
strzelali, no dobra, trudno.
Tylko żeby bomby nas nie dobiły.
Nie, chociaż nie, N W to tam bardziej.
Nie wiem.
Uwaga! Ui!
Ten na wsteczny tutaj ciśnie.
O kurwa.
O Jezu!
Wysiadaj, wysiadaj!
<laughs>
Fantastycznie.
Może pojedź, pojedź trochę inaczej.
A wysiadać!
Gdzie ten samochód?
Ja sobie tak siedzę, tak o.
O kurde.
Aha,
Ty na dachu
Ej, myś...
bo wy dachujecie.
jadą.
Oni dachują tam.
Dy, dymi się tam to auto już.
No myśmy...
Po lewo na dół.
No.
<laughs>
Akurat do, do tego wejdzie pięć osób?
Tak, do każdego.
O kurwa.
Chyba. Tu, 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 tu masz.
Ja nie wiem, ja naprawdę.
Fail, trochę umfal.
Kurde.
Dobra, no to my już pójdziemy piechty.
Um, dawaj,
<laughs>
Tak, jedź.
jolo.
Trochę stromo, co?
Dzięki.
No, dawaj, jedź.
Nie, bo się chopie, zdupisz się i się rozwalisz.
Nie mów, że się cykasz.
No, ale ty grzałeś, a my nie.
No to, no to trzymam kciuki za was.
No, jedziemy.
Łe, letko, dobra, w to wsiadamy.
No i, no i jesteśmy. Gdzie jest Negla?
Czekaj, bo się bandażuję.
Cześć
Co wyście zrobili?
Gdzie? W krzakach?
Żeron, to było niefortunne mocno.
Nie, bo wiesz, turbulencje były.
Gdzie on jest? Z tyłu.
Takie, takie konkretne, kurde.
Dobra, jedź, szamanie.
To jaka ekipa.
Pamiętajcie nie strzelać w pojeździe.
Gdzie jedziemy?
Blok ekipa.
N W?
Ekipa z New Jersey.
No chyba N W, New Jersey, wypraszam sobie.
Ekipa z Cranberry.
Ekipa z zielonego jeepa.
<laughs>
O.
Na południe musimy jechać, tak?
Jadą po prawej, po
Na E.
Gdzie?
prawej, po prawej.
Ej, zrzut! Patrzcie, jak tu zrzut leci blisko.
Gdzie?
No tutaj, N E.
Tu ko- A tu samochód jechał.
Za kamienie, za kamienie! Za kamienie!
To był samochód.
To jest mój kamień, idź sobie.
B- bomba jest pod nim.
<laughs> No, jak pierdyknie, to będzie.
Pika, bomba. Ale nie, tu jeep był ten brązowy.
Dawajcie ten do samochodu, podjedziemy tam, wpadamy do i zbieramy co mamy.
Nie, bo czekaj. Ja bym podszedł, ja by...
To może nie kilku samochodem, a reszta za kamieniem.
Ja, właśnie, ja bym podszedł y, ten. Niech...
Biegnę!
Niech...
Bo trzeba spierdalać od razu szybko, to jest, jak zabierzecie, to trzeba szpułę puszczać. Do samochodu.
Dobra, chodźcie.
Ej, proszę, proszę iść stąd. To jest mój
Ja
Kto idzie?
kamień.
Kto tam poszedł do tego zrzutu?
biorę zrzuta. No kto? No ja!
Czekaj, ja się chowam za autem, tylko nie cofaj teraz.
Jest coś fajnego?
Bierę wszystko.
Czekaj.
<laughs>
A co?
A nic ciekawego nie ma. Tylko han...
Bier, co? Bier wszystko, nieważne.
Hunting Rifle, snajperka.
Bierz szybko! <laughs>
Łopanie.
Zabieraj to z pula, bierz to, uciekaj.
Rze- Rzeźnik, przecież ty jesteś wyśmienity snajper w C S-ie, to teraz...
Nie sądzę.
Dobra, bierz, nie marudź.
Dobra, do auta i wydupiamy.
Samolot
dwadzieścia
Dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj,
leci!
amunicji.
dawaj, dawaj.
Samolot, samolot, spieprzamy!
Na południe.
Ale gdzie?
O, będzie, będzie, nie, bo będzie
Ło kurde, będą bomby.
Biegnij!
ostrzał.
O Jezu! O Jezu!
Lecą, lecą!
O!
No dawajcie, dawajcie,
Kurwa.
Niklaus.
bo E- na S musimy jechać.
Panowie, szybko, szybko, szybko.
Może ty byś chciał snajperkę jako
Na S musimy jechać, tak?
No
Nie,
streamer, tu byś pokazał
jedź, jedź
rzeźnik, tyś jest, tyś jest
ludziom.
gdziekolwiek.
wybitny ten. Snajper to bier. Jak zginiesz, to podniosę.
W
<laughs>
Dobra.
sumie jest dużo osób jak na już tak, taki czas.
No, ile? szesnaście, nie?
Ej, ale nie jedź w gaz.
Wow, wow, wow! Wytyłuj, wytyłuj!
No to chyba podniesiesz tą, kurde.
No i tam, dobra, jedź. I trochę w prawo jeszcze, trochę w prawo. Dobra.
Tak, żebyś znacznik, jak
No teraz gdzieś...
Trochę w lewo, trochę w lewo.
dostajesz, miał y, na dole ekranu.
Znacz,
Prosto.
Będzie...
znacznik na dole i wydupiasz wtedy.
Będzie z tego gazu wyjadą zaraz.
Dobra, już, spokojnie, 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 już wyjechaliśmy.
Dobra, już jesteśmy.
Do lasu!
Od lasu.
Od lasu?
Lepiej na górce być.
No ale fakt, bo w lesie jest potem masakra.
No. Za, za bryką się schować.
Tam przy tej antenie byśmy się mogli w sumie.
Nie, bo na moście ty.
No o, ej, ale na moście zajebiście, jak dwóch z jednej, dwóch z drugiej i nas nie wezmą. Chyba że nalotem.
Rzeźnik, rzeźnik, patrz w drugą stronę teraz.
O, strzelają.
I teraz znowu w drugą stronę.
Ej, i mógłbyś w ogóle tak zabarykadować wejście na most tak z jednej strony trochę autem.
To nie rzeźnik, to ja.
Co?
Ja gram, ja gram babą.
Teraz patrzymy do, do przodu.
Dobra, wyłaźcie.
Gdzieś walą, gdzieś do, z dołu gdzieś walą.
I patrzcie, i dwóch na jeden koniec, dwóch na drugi koniec.
Snajper! Jest nasz
Snajper strzelasz.
To nie jest dobra pozycja.
snajper.
Kurde, wiedział gdzie strzelać, nie?
A jeden, a jeden gdzieś tak po środku niech się patrzy. Dobra, to ja tutaj z Dregiem pójdę na ten koniec.
E, auto z prawej strony, jeep prawa, dół, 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 na dole.
O, da. Leż!
Ej, jest gościu, gościu, Dregu.
Jest.
Od lewej pojechał. Lewej, lewa, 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 lewa.
Dregu, yy, Dregu, widzisz tą chałupkę po lewej? Tam?
Yy, no widzę.
Ty, pod nami typ jest.
Tam jest dwóch gości. Dwóch albo trzech facetów.
A pod nami,
No widzę, ale
Trzech,
jeep jest
kurde, szkoda, że...
trzech, trzech facetów w chatce.
od lewej, jeep od lewej.
Szkoda, że snajperki nie mam, bo idealną pozycję mam do strzału.
Nowy jeep od lewej.
Ej, rzeźnik, yy, chodź tutaj, podejdź tutaj do nas.
Od lewej typ biegnie przy domu.
No idę.
Na spokojnie.
Lewa strona, trzech typów przy domku.
Przy domku jest w ciule ludzi.
No.
Widzisz ich, rzeźnik?
No.
No dobra, my jesteśmy w fajnym miejscu, bo jesteśmy na moście, wszystko widzimy.
Trafiłeś coś?
Boże, kto tu strzela?
Nie.
Halo, halo.
Tylko celne, tylko celne te strzały oddawaj, nie ma co na, na próbę strzelać, nie? Może się połóż lepiej.
To się ciężko strzela.
E dziewięć, E dziewięć teraz, E dziewięć musimy na kółko jechać, ale na razie siedzimy tutaj.
Dobra, ja sobie wezmę jeszcze tutaj się... Dobra, niech się tłuką na razie, bo jeszcze mamy trochę czas.
Dobra, nie strzelaj na próbę, jak nie ma co to...
To jest w samochodzie.
O dobra,
Ja,
S P Q R, ja.
widzę, widzę, oni się... Pat, patrzą się w ten, patrz, patrzą się na most.
To czemu jesteś w samochodzie?
ja mogę dropnąć tą snajperkę.
<laughs> Jak wysiadł.
To możesz...
No to, no to rzeźnik, weź ją pokaż na moment.
Ja jakby co mogę snajpić.
Typ biegnie od lewej, od lewej biegnie typ, na most biegnie.
Nie mogę jej teraz wziąć. Dobra.
Amunicję jeszcze weź.
Pokaż to. Dobra, już biorę. Ech.
Ja się patrzę na most tu przed siebie.
Ech. A, ciekawie to wygląda.
Od lewej, jak te drzewa są.
No.
Pierwszy raz mam...
Ku!
Gdzie?
A R-kę wyrzuciłem.
Gdzie?
Mam same pistolety.
Dobra, słuchaj ją. Yy, chodź tu.
Jak e, to jest celownik ident... Ej, biegną!
Co na, co bridge?
Biegną po górze.
Kurwa mać.
Do domu!
<laughs> Z dwóch stron nas idą.
Gotta move out.
Dawajcie do auta.
Ej, w ogóle tej snajpy...
Dawaj do auta.
Dobra, wy... czekajcie, wydupiej, wydupiej!
Jedź, jedź!
Eee, panie! Eee, eee, czekaj.
Wydupiej!
Jedź!
Nie mogę
Wal go, wal
Wyd...
wsiąść!
go, biegnij!
<laughs> Jedź, jedź,
Dobra, już, już,
Jedź, jedź, jedź.
jedź! Jedź, szamanie!
Gotta
Jedź, jedź, jedź! Auto się pali.
Zajebiście.
O mój Boże, palimy się.
O kurwa. E, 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 e,
To nie, nie uderz nic.
Chyba, chyba nie jebnie.
e. Niko nie uderz nic.
Chyba nie jebnie.
Wysiadasz?
Dobra, wydupiamy, wydupiamy.
Myślałem, że strefa będzie u góry na tym.
Dobra, pan.
Was jebnie.
Wysiadać z auta.
On ma trzydzieści osiem procent, spokojnie.
Ale ja się boję.
No ale...
Ale dymi.
Ja też i dalej jadę.
Co to jest? Boże, weź mnie nie strasz.
Samochód. I co z tą snajperką?
Co to jest?
Została tam czy gdzie?
Nie, ja ją mam, ja ją mam.
Aha, dobra. Gdzie on
A
Nie jedź tam.
pojechał tam?
się ciężko strzela.
Nie jedź tam.
Ej, ale z niej się, no z niej się jest, ona jest strasznie niestabilna w ogóle.
Nie jedź tam.
No.
Jak się położysz, to ją tak samo miota, jak na stojąco.
I jak strzelasz, strzelisz, nie? To celownik gdzieś pół kilometra dalej leci.
No, no, no.
Ma ktoś jakąś...
Ty, gaz nas bierze. Tu. Gaz.
Ojo.
Ło, pieronie.
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Do tej chatki, to jest tam strefa czysta.
Ja, ja apteczkę od razu. Kurwa, ja apteczek nie mam.
Tak, żeby mieć znacznik na dole ekranu.
Kurczwa mać.
Ja mam cztery apteczki.
Ah.
I mam pytanie jeszcze. Ma ktoś na zbycie jakiegoś shotguna?
Ta, y, może, nie wiem, czekaj.
Ej, goście naprzeciwko nas, na górze. Dobra, jolo.
Widzę, widzę.
Ah. Ah.
Pierdolę, strefa bezpieczna była tam.
Akcja za jeden uśmiech. Ah. Kurwa, ja nie mam w ogóle nic. Ja nie mam już nic kompletnie.
Po mnie, padłem.
Dobra, ej, jakbym umarł...
Mówiłem.
Padłem.
Ej, jakbym umarł, to bierzcie apteczkę.
Niklaus! Niklaus! Y, apteczka!
Znaczy apteczkę.
Apteczki.
Ja, ja padam, nie zdążę się uleczyć.
Kurwa,
Ja zabrałem.
A mówiłem, jeep miał być przy
dostałem.
Nie, czekaj, ja, ja, wyszedłem, ja,
nas. Jeep i
Aaaa.
wyszedłem, ja wyszedłem, z, ja wyszedłem z gazu, ty.
zjeżdżamy.
<laughs>